Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i w nowym top pięć ulubionych i dzisiaj porozmawiamy sobie o bronzerach. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Wydaje mi się, że trafiliście na ten filmik właśnie po to, żeby poznać fajne i dobre bronzery, w które warto zainwestować i dzisiaj właśnie Wam takie pokażę. Przyznam Wam się, że ja osobiście jestem bardzo dużą fanką bronzerów i od samego początku, jak zaczęłam się interesować makijażem, to również interesowałam się bronzerami, ponieważ one są w stanie zniwelować Wam jakieś niedoskonałości w kształcie Waszej twarzy, skrócić coś, wydłużyć, poszerzyć. Wszystko jesteście właśnie w stanie zrobić z bronzerami i konturowaniem. Ja przechodziłam przez bronzery płynne, przez bronzery w kamieniu i dzisiaj pokażę Wam wszystkie moje ulubione top pięć bronzerów właśnie w kamieniu, ponieważ takie uznałam, że będą najlepsze na sam początek. Przedział cenowy jest od trzydziestu złotych do stu trzydziestu pięciu, więc troszkę duży, ale lubię zarówno tańsze bronzery, jak i droższe i uznałam, że Wam to tutaj właśnie pokażę. I już nie przedłużam, przechodzimy do tych bronzerów. Na miejscu pierwszym u mnie znajduje się bronzer z Fenty, jest to Fenty Beauty by Rihanna i on się nazywa Sun Stalker. Ja go mam w kolorze In the Sun. Jest to bardzo jasny bronzer, jak możecie zobaczyć. Jest on lekko ciepły, ale naprawdę lekko, wręcz bym powiedziała, że on jest takim neutralnym kolorem, który będzie pasował większości Polek, tak mi się wydaje. Jest to najdroższy bronzer, jaki Wam tutaj pokażę, ponieważ on kosztuje właśnie sto trzydzieści pięć złotych. Już pominę to, jak piękne ma opakowanie, bo jest bardzo eleganckie, szykowne z lusterkiem, wsadzicie sobie do torebki, zawsze będzie pod ręką. Kształt również jest przeuroczy, ale sam produkt naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył i może to nie jest bronzer, który mam w swojej kolekcji najdłużej, ale jest to bronzer, który naprawdę z czystym sercem bym Wam mogła polecić i w sumie kogo nie znam, to też lubi bardzo właśnie ten bronzer. Jest on delikatny. W większości filmików go miałam właśnie na swoich policzkach i miałam nim właśnie konturowaną twarz. Będzie to dobry bronzer na pewno dla osób, które w swojej makijażowej przygodzie na przykład dopiero zaczynają, a mają troszkę więcej funduszy i wolą na przykład produkty z wyższej półki, to ten produkt im się naprawdę bardzo dobrze sprawdzi, ponieważ nie zrobią sobie nim krzywdy, to na pewno. Nie jest on zbyt intensywny, naprawdę bardzo ładnie się rozprowadza, nie tworzy plam, więc dla osób, które zaczynają, bądź po prostu lubią bardzo delikatne konturowanie, to on się sprawdzi naprawdę świetnie. Pozytywnie się nim zaskoczyłam już jakiś czas temu i od tamtego czasu stosuję go w moim codziennym makijażu. I to jest pierwszy bronzer, który Wam tutaj mogę polecić w moich top pięciu ulubionych bronzerach. Kolejnym takim bardzo podobnym, wręcz bym powiedziała bratem bliźniakiem tego Fenty jest tańszy produkt, bo jest to produkt z Bell i on jest w tym moim ukochanym zestawie z rozświetlaczami. On kosztuje już tylko trzydzieści osiem złotych i możecie go dostać w Rossmannie i w Hebe, z tego co się orientuję, no i oczywiście na stronie Bell. On jest mega podobny do tego bronzera z Fenty, minimalnie jest chłodniejszy, ale jeżeli chodzi o intensywność, jest on właśnie tak samo, wręcz bym powiedziała, podobnie napigmentowany do tego bronzera z Fenty i nie jesteście sobie w stanie nim również zrobić krzywdy, więc dla osób, które dysponują już tutaj mniejszym budżetem, jeżeli chodzi właśnie o bronzery i szukają takiego naprawdę uniwersalnego, dobrego, chłodnego odcienia, to ten. I on będzie dobry też dla osób, które szukają właśnie swojego pierwszego bronzera. Myślę, że też dla osób młodszych się on bardzo dobrze nada, które dopiero zaczynają na przykład swoją przygodę z makijażem. To jest bardzo dobry też dzienny bronzer i też go bardzo często używałam w tamtym roku i używać go będę nadal. On już tutaj mi zaczyna powoli sięgać dna, niestety powoli się to dzieje, ponieważ jest naprawdę dobrym bronzerem i dla osób, które dysponują mniejszym budżetem, jak najbardziej będziecie z niego również zadowoleni, podobnie właśnie jakbyście byli z Fenty. Zresztą pokażę Wam, przyrównam Wam tutaj te dwa kolory, chwila, moment. One są naprawdę, wręcz bym powiedziała, praktycznie identyczne. I na twarzy dają naprawdę bardzo podobny efekt, więc to jest dla osób, które bardziej wolą coś takiego ładniejszego, droższego, bo tutaj już to opakowanie nie jest takie mega wow, jak na przykład przy Fenty, ale tutaj środek jest jak najbardziej w porządku i to jest właśnie kolejny z moich ulubionych bronzerów, który znajduje się na miejscu drugim za naprawdę fajną cenę. Jeżeli chodzi o miejsce trzecie, to tutaj już mam bronzer, który jest trochę trudniejszy, ponieważ jest on ciemniejszy i mega mocno napigmentowany. Tamte dwa poprzednie były lekko napigmentowane, nimi sobie nie mogliście zrobić krzywdy. Tu już tą krzywdę sobie zrobić możecie, więc to jest do takiego rozważnego użytkowania. Ja go mam w kolorze zero trzy i to też może na to wpływać. I jest to Wibo Beach Cruiser. Nigdy nie wiem, jak to powiedzieć, czy to jest Wibo Beach Cruiser, czy Cruiser. Nie wiem, wiecie o co chodzi, widzicie poza tym, jak wam tutaj pokazuję. I on się prezentuje w ten sposób. On mi tu kiedyś niestety spadł i się ukruszył. Jest to bronzer najtańszy, który wam tutaj pokażę, ponieważ on kosztuje właśnie około trzydzieści złotych w Rossmannie. On już w swoim kolorze jest bronzerem ciepłym, jak możecie zobaczyć, porównując go na przykład do tych, które pokazywałam wam wcześniej. Zresztą na swatchach możecie też to zobaczyć, ponieważ będzie się tutaj gdzieś przewijało. To jest on naprawdę ciepłym bronzerem, fajnym na lato moim zdaniem. Daje taki jeszcze bardziej spotęgowany efekt naturalnej takiej waszej opalenizny, jaką macie zazwyczaj latem. Tylko tak jak mówię, z nim możecie tutaj już dosyć mocno przesadzić, ponieważ im więcej go użyjecie, tym macie mocniejszy tutaj efekt i po prostu możecie sobie zrobić takie dosyć mocno karykaturalne Konturowanie twarzy. Więc to jest bardzo dobry produkt, ale do takiego rozmyślnego moim zdaniem użytkowania, ze względu właśnie na swoją pigmentację i on jest w sumie tutaj największym, jeżeli chodzi o rozmiar bronzerem, który Wam tutaj pokażę. I wydaje mi się, że starczy mi on do końca życia i o jeden dzień dłużej, więc tak, też ma bardzo fajne opakowanie, tylko szkoda, że się tutaj już niestety to wszystko tutaj z góry pozdzierało, w środku jest wszystko w porządku, ale tutaj już się od użytkowania wszystkie te napisy pozdzierały. I on jest lekko perfumowanym bronzerem. Mam tutaj jeszcze jeden bronzer, który jest mocniej perfumowany, ale o tym za chwileczkę. Bronzer, który Wam teraz pokażę, jest pierwszym bronzerem, jaki sobie kupiłam. Był to bardzo osławiony bronzer i naprawdę moim zdaniem jest to dobry produkt, na tyle, że znajduje się on w moich top pięciu ulubionych bronzerach. I mowa jest tutaj o na pewno Wam znanym The Balm Bahama Mama. Jest to bronzer również w ciepłym kolorze, bardzo podobnym do tego z Wibo. Ma takie malutkie opakowanie z lusterkiem, jego cena to około sześćdziesiąt złotych. I on też należy moim zdaniem do kategorii takiej jak ten z Wibo, czyli do tych takich mocniejszych bronzerów, którymi możecie sobie zrobić krzywdę, ze względu na to, że on ma też ciemniejszy tutaj kolor. Ma bardzo ładne opakowanie z taką tutaj panią, w bardzo takim retro stylu, mi się to bardzo podoba w opakowaniach właśnie The Balm. I powiem Wam jeszcze tak, ze względu na to, że zapomniałam sobie to powiedzieć przy Wibo, to powiem Wam teraz, że zarówno ten bronzer i ten bronzer są bardzo dobre, jeżeli chodzi o na przykład zdjęcia, ponieważ kamera często zjada bardzo dużo z Waszej twarzy koloru, jeżeli chodzi o zdjęcia, i taki ciemniejszy kolor bronzera wtedy się sprawdza idealnie, ponieważ jest taka większa moc i głębia w zdjęciach i zazwyczaj go też właśnie używam do jakiegoś tam selfie. Przyznam się szczerze, że teraz tego bronzera używam najmniej spośród wszystkich tych, które Wam tutaj pokazywałam, ale może to jest ze względu na to, że po prostu kiedyś go używałam bardzo dużo i mi się po prostu znudził i teraz się pojawia więcej tych produktów i chcę też dla Was testować, więc on poszedł tak w odstawkę i ze względu na to, że bronzer, który pokażę Wam tutaj na piątym miejscu, mam najkrócej ze wszystkich, które Wam tutaj pokazałam, ale moim zdaniem jakością oraz wyglądem nie odbiega od tych poprzednich. Jest to bronzer z Affect. On się nazywa dokładnie Glamour Pressed Bronze Powder. Ja go mam w kolorze Brazil. On był jeszcze dostępny w innym kolorze. On przepięknie pachnie kokosem. Nie miałam produktu, który ładniej pachniał od tego produktu. Naprawdę. No może paletka z Too Faced'a, ta czekoladowa, jedynie pachniała równie dobrze jak ten, ale ten to jest po prostu jakiś kosmos. Ma on tutaj takie, jak to się nazywa? Fakturę takiego pikowania. Bardzo ładnie to wygląda, jest bardzo elegancki w takim złotym opakowaniu. Opakowanie sto procent sztos. On jest bardzo podobny zarówno do bronzera z Fenty, jak i z Bell, jeżeli chodzi właśnie o jego kolorystykę. I ten bronzer jest też lekko ciepłym bronzerem.
I też jak możecie zobaczyć właśnie na twarzy, to jest on bardzo lekki, nie idzie sobie tutaj nim krzywdy zrobić, bardzo pięknie się prezentuje na żywo. I to jest mój właśnie tutaj ostatni już ulubieniec, jeżeli chodzi o bronzery. Ja Wam powiem szczerze, już tak zakończając powoli ten filmik, to kiedyś bardzo mi zależało na tym, żeby ten bronzer był taki widoczny, żeby się odznaczał, żeby było widać, że ja mam wykonturowane tutaj te policzki, że to wygląda wtedy dobrze, ponieważ tak myślałam, nie wiedzieć czemu, ale potem z czasem tak właśnie się przekonałam, że nie musi być ten bronzer mega mocno napigmentowany, żeby robił piękny efekt właśnie na twarzy. I tak jak mówię, te trzy bronzery, czyli Bell, Affect oraz Fenty, są naprawdę bardzo delikatne i nimi sobie krzywdy nie zrobicie. Myślę, że dla osób właśnie, które szukają swojego pierwszego bronzera, bądź szukają czegoś nowego, co się może u nich sprawdzić, to serdecznie Wam polecam całą piątkę z tych, które Wam tu pokazałam, ale w szczególności właśnie te trzy delikatne. No chyba że jesteście albo troszkę ciemniejsze, albo jesteście ogromnymi fankami mocnego konturowania, no to wtedy Wibo oraz The Balm się sprawdzą idealnie. Z mojej strony jest to już wszystko, ale dajcie mi jeszcze znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione bronzery, ponieważ chętnie poznałabym jakieś nowe nowości i sprawdziła u mnie, jak one się sprawdzą, więc czekam właśnie też na wasze propozycje. I oczywiście, jeżeli macie propozycję jakiegoś nowego filmiku, który chcielibyście zobaczyć tutaj na kanale, to również odsyłam was do komentarzy tam na dole. A z mojej strony jest to już wszystko. I cóż, kochani, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. A z mojej strony jest to już wszystko i cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!
I don't know which way to go.